Samych juniorów. Jest to innowacja w tegorocznym regulaminie. Kibice wiedzą o tym doskonale. Po prostu chodzi o to, żeby dać szansę także juniorom do wykazania się. W kasku białym Robert Mikołajczak, w kasku niebieskim Piotr Rembas, w kasku żółtym Damian Baliński i w kasku czerwonym Mariusz Staszewski. Na prowadzeniu Piotr Rembas, drugi jest Robert Mikołajczak, trzeci Damian Baliński i na czwartej pozycji Staszewski. I ostro walczy Staszewski z Balińskim o trzecią pozycję. Próbuje teraz po zewnętrznej. Nie udało się. Bardzo ważne, że ci juniorzy nie próbują jechać gęsiego, chociaż czasami mają kłopoty jeszcze z opanowaniem maszyny, ze złamaniem motocykla w tym wirażu. Ale walczą. Oj, niebezpiecznie znowu na torze. Niebezpiecznie na torze.
Wielkie brawa, dodajmy mu otuchy brawami Mariusz Staszewski.
Mariusz Staszewski wywrócił się, jego wypadek spowodował Damian